Siema, siema, witam z tej strony Dominik Games Poland, witam was w kolejnym odcinku z Dubaju. I już dzisiaj typowym odcinku z Dubaju, czyli jakieś tam budowanko czy coś. I pomyślałem sobie, żeby zrobić gdzieś w okolicach na przykład takich węzłów autostradowych, koło stref przemysłowych czy coś takiego. Takie jakby strefy śmieci, na przykład tutaj jedną taką strefę recyklingu, potem na przykład kolejną gdzieś, mm, powiedzmy, że tu, wiecie, tak na obrzeżach miast, żeby nie było tych centrów recyklingu tak rozwalonych. Tu by mogła być jakaś, powiedzmy, w tym miejscu koło tej stacji towarowej, potem dajmy na to, że że właśnie tu za tą autostradą, tu jest taki nieciekawy teren, więc mogłoby takie coś tu się znaleźć. No i tu gdzieś, nie? Ten zakątek na przykład gdzieś tutaj. No i co? I byśmy sobie to na timelapsiku zrobili. I, i co? No i tak sobie ogarniemy, bo takie rozsiane te centra recyklingu to mnie troszkę irytują. No można by zrobić takie strefy duże recyklingowe w kilku miejscach po prostu, jak w realu to jest, nie? Takie strefy e, M P G K, coś takiego. Takie, wiecie, mi, jakby, no. Więc ja was zapraszam do timelapsika z muzyczką. No i widzimy się po nim.
Dobra, witam was po piętnastominutowym timelapse. I zrobiliśmy tutaj sobie mm, miejsca recyklingowe. Tutaj jest jedno. E, takie tutaj różne centra recyklingu rozmieszczałem w tymże rejonie. Spalarnie, centra recyklingu, głównie centra recyklingu tutaj postawiłem. I tu jest taka jedna strefa recyklingowa. Tutaj umieszczona pod tą przemysłówką. A tu przy wyjeździe na autostradę, więc śmieciarki wszędzie powinny ładnie się rozjechać. Bo irytowało mnie, że przy każdym z tych wjazdów do miasta tak blisko, wiecie, jak jeszcze tutaj nie było żadnych zabudowań, to te centra recyklingu tutaj przy tych węzłach drogowych, przy tych zjazdach miały sens. Natomiast teraz jak już tutaj jest miasto, to to praktycznie sensu nie mają te zakłady recyklingu. Chyba że jakieś dzielnicowe, te district hub, district recycling huby, to jeszcze jestem w stanie przyjąć, bo to jest małe. Natomiast takie centra recyklingu tutaj przy budynkach, przy osiedlach to wyglądało źle. No. Więc właśnie jeden taki tutaj, powiedzmy, że strefa odpadowa powstała tutaj, przy tej strefie przemysłowej, potem jeszcze właśnie tutaj, poniekąd na tym wzgórzu kilka i tutaj właśnie taka jeszcze zakład recyklingowy, segregacyjny odpadów.
Dzień dobry.
Nagrywam odcinek. No i, i co?
Chcesz jeść? Chcesz jeść?
No zjadłem sobie. Mm, I jeszcze, gdzie ja to zrobiłem? Kuźwa. Tu, tu i o, tu właśnie, jeszcze tutaj. Ostatnie. Mm, no właśnie, i tutaj ostatni taki recykling, e, strefa powstała. Więc ja wam bardzo dziękuję za odcineczek. Trzymajcie się. Do usłyszonka i cześć. Jezus.